We're walking like in a Dolce Vita. This time we got it right. We're living like in a Dolce Vita. Gonna dream tonight.
Fantastyczne wydarzenie. Cieszę się, że możemy się spotkać w takim miejscu i wspólnie świętować Nowy Rok, ale też i karnawał. To zbliża całą społeczność akademicką, pozwala prowadzić dobry dialog, ale też i lepiej się poznać.
Tutaj nikt się nie wyróżnia, wszyscy jesteśmy częścią naszej wspólnoty, bawimy się razem, bawimy się ze studentami, wszyscy razem tańczą, cieszą się, rozmawiają. Tak uczelnia właśnie powinna wyglądać.
Kochani, Szymon dla was!
To jest czas wytchnienia, ale to jest chwila też przygotowania się na wyzwania. To jest czas ewaluacji, to jest także kolejny konkurs Inicjatywa Doskonałości Uczelnie Badawcze i wierzę w to głęboko, że Politechnika Śląska potwierdzi swoją bardzo silną pozycję wśród 10 najlepszych uczelni badawczych w Polsce.
Do uroczystego pokrojenia pierwszego kawałka tortu.
Życzę całej społeczności akademickiej Politechniki Śląskiej dobrego roku, spełnienia marzeń, aby ewaluacja dobrze wypadła. Życzę również wszystkiego dobrego w życiu osobistym, takiego ciepła rodzinnego, wszystkiego co najlepsze.
To jest rok pełen wyzwań, musimy się zmobilizować, ale w dobrej atmosferze właśnie takie wydarzenia są potrzebne, żeby tę atmosferę budować. A widzę, że to się nam świetnie udaje, dlatego bardzo się z tego cieszę. Myślę, że ze wszystkim sobie damy radę.